Dzień dobry o poranku. Dzisiaj będzie nagranie podróżne, dlatego że chciałam się z Wami podzielić z drogi tym, co warto ze sobą spakować i zabrać. Bardzo chciałam zrobić transmisję na żywo, ale niestety nie udało mi się tutaj znaleźć takiego internetu, który by umożliwił taki streaming, dlatego nagrywam ten filmik i wrzucam go tutaj, żeby można było odtworzyć. Jak się pakowałam początkowo do Dahabu, myślałam, że zabiorę całą swoją walizeczkę pełnych olejków, ale potem okazało się, że dopakowywałam kolejne rzeczy, że kilogramy i przestrzeń już na to nie pozwala. Dlatego musiałam ograniczyć się do próbeczek. Spakowałam swoje olejki w taką małą saszetkę. Niektóre z nich wzięłam podwójnie i jest to na przykład lawenda, dlatego że na takich wyjazdach dużo więcej się jej używa, bo lawenda jest bardzo uniwersalna, na wiele rzeczy tak naprawdę jest pomocna. Można by jej nawet spakować jeszcze więcej niż dwie i myślę też, że też spokojnie by się udało zużyć. I teraz tak, słuchajcie, zacznę może od początku podróży, co się tak naprawdę najbardziej przydawało. Więc pierwszą rzeczą, którą uważam, że naprawdę warto jest mieć, to jest albo olejek On Guard, albo właśnie spray gotowy, który można w doTERRA zakupić i on po prostu na takiej dłuższej trasie, na lotniskach, w różnych miejscach, gdzie chcemy coś zjeść, a nie ma możliwości umycia rąk, jest bardzo fajną opcją. Jednocześnie też nie wysusza rąk i to daje naprawdę duży komfort. Dodatkowo ja akurat dzisiaj mam trochę zdarte gardło, bo wczoraj śpiewałam, ale jak jechałam tutaj, to miałam jeszcze właśnie trochę problemy też z gardłem. I na podróż wzięłam sobie te cuksy On Guarda, które bardzo fajnie opiekują gardło właśnie przez dodatkowo jeszcze zawartość olejku z mirry. To są takie małe cukierki osobno pakowane, one też się bardzo przydają w samolocie, dlatego że się bardzo długo ssie, więc na czas startu czy lądowania bardzo przydatne. Słuchajcie, od początku tutaj przyjazdu przyjmujemy probiotyki, żeby uniknąć jakichś historii żołądkowych i powiem Wam szczerze, że ja nie miałam kompletnie jakichś żadnych historii poza może jakimiś, nie wiem, niestrawnościami z tytułu smażonych falafelków, ale to spokojnie ogarniam z Ingestem na brzuch. I też wzięłam, słuchajcie, bo bardzo... A właśnie nie wzięłam sobie tutaj chyba, niestety, czyżbym nie przyniosła? Może nie przyniosłam, bo wzięłam sobie też malutkie biglecy, czyli te malutkie kulki z miętą, które właśnie też zażywam po prostu wewnętrznie, jeżeli coś jest nie tak. I tak samo wzięłam to pod kątem takim, że gdyby dzieci miały jakieś porządne niestrawności, bo jestem z dziećmi, to też można im podać taką malutką kuleczkę On Guarda. Te probiotyki doTERRY są bardzo specyficzne. Zobaczcie, one są w podwójnej kapsułce. Jest pierwsza taka jakby olejowa kapsułka, która trawi się w żołądku i potem druga mała kapsułka z probiotykiem, która dzięki temu, że jest zawartość tej pierwszej, która się najpierw trawi, ma możliwość podróżowania aż do jelit i rzeczywiście nie jest to prebiotyk, tylko probiotyk. Ja uzupełniam tą codzienną jeszcze tutaj naszą Dietę właśnie mieszanką z endokryn, tą ziołową, dlatego żeby wesprzeć jeszcze oczyszczanie z różnych toksyn, <laughs> bo naprawdę jakby tutaj no, w temacie czystości jest różnie, ale myślę, że jak się jest zabezpieczonym, to w ogóle się nie ma co przejmować i jest naprawdę ekskluzywnie wtedy. Dodatkowo na takie trudne tematy, że coś by się wydarzyło, wzięłam też, tylko ja wam to, słuchajcie, nie pokazuję Wam w oryginalnych opakowaniach, bo bez sensu brać 1000 opakowań. Ja sobie wpakowałam po prostu do jednego pudełka różne kapsułki i po prostu wybieram sobie codziennie to, czego potrzebuję. Bo mam jeszcze duże kapsułki On Guard Plus, czyli to są kapsułki, które zawierają olejek On Guard, czyli mieszankę, ale jeszcze dodatkowo pieprz i oregano. No i też mieliśmy tutaj już taką okazję, że trzeba było raz użyć na jakieś gorączki właśnie takie bardziej ostre stany i rzeczywiście bardzo się przydają. Jednocześnie też wzięłam sobie, co jest właśnie fajne, to to, że można wziąć sobie na przykład jakieś, nie wiem, inne probiotyki, które są w otwieranych kapsułkach, z czego potem zostają puste kapsułki. Jeżeli mamy w mini buteleczkach różne olejki na różne tematy, to można je po prostu potem wlewać i spożywać wewnętrznie, jeśli jest taka potrzeba. Ja oprócz tych małych olejeczków wzięłam sobie jeszcze właśnie taki mini dyfuzor, bo to nie zajmuje dużo miejsca, a kiedy rzeczywiście, nie wiem, zatoki są zapchane albo potrzeba coś po prostu podyfuzować, to ten dyfuzor Move fajnie się sprawdza właśnie, bo jest naprawdę niewielki. I teraz co wzięłam, słuchajcie, z olejków? Z olejków, tak jak Wam mówiłam, wzięłam dwie butelki lawendy i przydała się zarówno na ugryzienia, jak i też na takie alergiczne wysypki, bo to jest akurat w Dahabie sezon truskawkowy i dzieci po prostu nie mogą się absolutnie powstrzymać, nie wszystkie te truskawki mogą bezgranicznie zjadać. On Guard, który ja już miałam chyba ze zmęczenia, bo mamy tempo naprawdę tutaj ostre, pojawiła mi się opryszczka, od razu ją, że tak powiem, zdusiłam On Guardem bezpośrednio. Kupiłam sobie tu świetne masło shea i właśnie robię to tak, że smaruję tylko samą zmianę On Guard, a potem usta dookoła zabezpieczam też właśnie masłem shea, żeby nie było takiego zbytnio dużego efektu, takiego <clears throat> nie wiem, szczypania. I ostatnio słyszałam właśnie, że pojawiły się w aptekach w Polsce takie podgrzewacze do opryszczki i pomyślałam sobie, że On Guard jest też takim świetnym podgrzewaczem, bo przecież to jest olejek, czy mieszanka, która zawiera olejki gorące, rozgrzewające, jak cynamon i goździk. Najprawdopodobniej też to jest to świetne działanie na takie tematy właśnie w zarodku. Jak Wam mówiłam, wzięłam też Zengest, z uwagi na to, że spodziewałam się tutaj różnych takich rewelacji żołądkowych i chciałam mieć pewność, że mam coś, czym mogę zadziałać od razu. Wzięłam miętę, która ma działanie chłodzące i rzeczywiście świetnie się sprawdza też na bóle głowy, wsmarowywana po prostu tutaj w skronie I z tyłu w kark. Drzewko herbaciane. Ja tu <laughs> naprawdę wzięłam drzewka 3 sztuki, bo też tak czułam, że być może trzeba będzie przelecieć powierzchnię i rzeczywiście jakby ten dom, który wynajmujemy, no ja czułam, że fajnie będzie go spryskać jeszcze On Guardem w strategicznych miejscach i przelecieć drzewkiem herbacianym. Tak też zrobiłam, ale no różne tematy na twarzy, które się pojawiają, jakieś wypryski czy cokolwiek, to właśnie drzewko herbaciane świetnie działa. Wzięłam też pomarańcze, olejek z pomarańczy, dlatego że pijemy tu mnóstwo soków owocowych i uwielbiam odrobinkę takiego olejku z pomarańczy do soku, dlatego że pięknie podkręca aromat i dzięki temu wtedy te soki robią się jeszcze bardziej wykwintne. Dla siebie, tak żeby mieć coś na twarz i też coś, co uwielbiam wąchać, wzięłam dwie małe mieszaneczki, to jest Salubelle i Frankincense, czyli kadzidłowiec, i używam ich po prostu na twarz. Mieszam sobie krem, który przywiozłam z masłem shea i wzięłam tylko dwa olejki, które są w rolonach, bo się nie mogłam powstrzymać. Róża to jest taki olejek, który używam jako perfumy tutaj, ale też jakieś tematy ze skórą, jeżeli po prostu troszkę słońce mnie podrażni albo czuję, że ta skóra jest trochę sucha, bo też sporo na pustyni spędzamy czasu, jest wiatr, jest naprawdę sucho. Ta róża przepięknie nawilża, rozświetla, tak samo właśnie usta. No i na tematy kobiece, Clary Calm. Jesteśmy tu, <laughs> jest nas więcej kobiet, więc też się właśnie przydaje, bo jest przydatna zarówno przy jakichś napięciach związanych z owulacją, jak i właśnie w okolicach menstruacji też bardzo pięknie pomaga, ale też ten świetny kwiatowy zapach jest takim po prostu uzupełnieniem dla codziennej po prostu pielęgnacji, żeby czuć się dobrze i pięknie pachnieć. Patrzę, co ja tu jeszcze wzięłam, słuchajcie, chyba będzie... A, bergamotkę jeszcze wzięłam. Wzięłam bergamotkę po prostu po to, stwierdziłam, że jak mi, wiecie, dzieci do wiwatu dadzą, to będę miała bergamotkę. I balans, który się naprawdę bardzo przydaje dla dzieci, jeżeli coś jest mi ciężko znieść. I wtedy właśnie mogą trochę nad tymi emocjami lepiej zapanować. Oraz wzięłam mieszankę bazylii z geranium na uszy, bo nie wiedziałam, jak to będzie, czy może po nurkowaniu albo po locie, być może jakieś problemy właśnie z uszami, więc stwierdziłam, że koniecznie chcę mieć coś takiego, co pomoże o te uszy zadbać. I słuchajcie, z takich innych rzeczy, nie chciałam właśnie brać dużych, bardzo mi zależało na małych gabarytach, to jest Root to Tip Serum, które świetnie właśnie opiekuje włosy, zwłaszcza takie właśnie przesuszone po słońcu, po powietrze, po słonej wodzie. Ja na mokre włosy nakładam na końcówki dosłownie dwa psiki i są naprawdę, wiecie, fajne, sprężyste, błyszczące, świetnie się prezentują. I wzięłam sobie jeszcze ten mały płyn do płukania On Guard, dlatego że i jest dobry na gardło, ja go w ten sposób też używam, ale bardzo jest przydatny naprawdę w podróży na wszystkie jakieś tematy, które się w jamie ustnej pojawiają. I tak samo nitkę dentystyczną On Guard, która też opiekuje przez zawartość olejku eterycznego w sobie te nasze dziąsła, więc można w ten sposób. I słuchajcie, tak naprawdę to wszystko, co wzięłam, mieści się w małej kosmetyczce, tak? Bo tu, i mam zarówno tutaj suplementy, wzięłam sobie tylko kolagen z suplementów, już nie brałam jakby całego LLV, bo stwierdziłam, że może po prostu już za dużo tego wszystkiego. Przerzucam się i tak na soki, więc uznaję, że przez ten tydzień będę porządnie odżywiona, też od strony komórkowej. Czyli słuchajcie, probiotyki, Zendocrine na detoks, kapsułeczki On Guard, On Guard Plus i tak dalej. Mieści mi się to w jednej buteleczce. Dodatkowo mam malutką saszetkę, w której mam najpotrzebniejsze olejki, które mi tak naprawdę opiekują większość takich tematów, od ugryzień komarów, od alergii, zadrapań i tak dalej, po nie wiem, opryszczkę, ból ucha i wszystko po kolei. Także można sobie... A, co jeszcze zrobiłam? Zrobiłam sobie jeszcze... Coś mi tu, słuchajcie, chyba spadło, bo ja miałam dużo więcej rzeczy, ale jakoś ich chyba tu nie wzięłam. Miałam jeszcze, zrobiłam sobie rolon, taką bombę właśnie z oregano, z On Guard, z kadzidłowcem, z kopajbą, do smarowania po prostu dla dzieci stóp czy kręgosłupów, jeżeli coś tam się takiego wydarzy. Więc słuchajcie, naprawdę daje mi to taki komfort, jeżeli chodzi właśnie o takie poczucie, że jestem zabezpieczona na różne sytuacje. Nawet jeżeli wybieramy się na wyprawę i ja biorę tylko nerkę, to tą saszetkę sobie tam wkładam i nie było dnia, żebym z niej nie skorzystała. Za każdym razem albo lawenda jest potrzebna, albo Zengest, albo mięta. Także po prostu mam je przy sobie i mogę w każdym momencie skorzystać. Także też Wam bardzo polecam takie rozwiązania. Nawet jeżeli chcecie wziąć wszystkich olejków, to chociaż poprzelewajcie je sobie do malutkich buteleczek i wtedy po prostu można w taki sposób z nich skorzystać. Podróżowanie jest świetne, jak się ma olejki eteryczne, mam wrażenie, jest jeszcze fajniejsze, dlatego że daje ten komfort po prostu. Więc tego Wam życzę, żebyście podróżowali sporo i mogli skorzystać z tych Waszych wypraw jak najlepiej. A Ty, jeżeli masz ochotę zacząć swoją przygodę z olejkami eterycznymi, zerknij w opis do tego filmu, dowiesz się, w jaki sposób możesz kupić swoje olejki ze zniżką, albo najlepiej odezwij się do mnie na maila kochamolejki@gmail.com po konsultację, powiem Ci, jakie olejki najlepiej zabrać ze sobą tam, gdzie się wybierasz, albo być może dobrać się do tego, czego potrzebujesz. Pozdrawiam Was cieplutko. Pa.